Bo fajny jest taki lekki.
Druga reklama w tym tygodniu. Dobra. I pyk.
Jest fajnie.
Dobrodzieju, daj złotówkę.
Dobra, chyba jest. Chyba się udało! Chyba się udało! Oj, to się coś dzieje!
Jesteśmy teraz przed pierwszymi zdjęciami w studio, w którym zbudowaliśmy scenografię do przestrzeni biurowej, w której gra Adrian. Dosłownie 3 ujęcia musimy tutaj zrobić w przestrzeni biurowej, potem zmieniamy biuro na dom, przemalowujemy ściany, wstawiamy nowe scenografie i działamy z Igą.
Cześć, jesteśmy dzisiaj na planie filmowym. Wspólnie z firmą Proxymedia nagrywamy film do naszej nowej aplikacji Poyade. Aplikacja Poyade łączy kierowców oraz osoby chcące nadać paczkę. Dzięki aplikacji Poyade jesteśmy w stanie wysyłać paczki 7 dni w tygodniu, 24 godziny na dobę.
Ja wam coś powiem, making of jest tutaj najważniejszy.
No i koniec, no i nie wiem, co będę robił teraz w domu.